W dzisiejszym filmie omówię, co to jest follow through i jak przejść z follow through do pozycji końcowej. A więc co to jest follow through? Więc follow through jest to etap swingu, który odbywa się po impakcie, po, po kontakcie kija z piłką. I teraz do tej pory, pracując nad follow through, zwróćcie uwagę, że większość ćwiczeń, które wykonywaliśmy w budowie tutaj tego swingu powtarzalnego, kończyliśmy tutaj ten swing e, stosunkowo nisko. To znaczy, że kij nie wyprzedzał rąk, chyba że wykonywaliśmy pełne swingi. Więc teraz na co chciałbym, abyście zwrócili uwagę właśnie tutaj w tym follow through. Elementy kluczowe tutaj, na które należy zwrócić uwagę, to jest to, że tutaj w tym etapie follow through nasze ciało jest już zrotowane. Ciężar ciała jest na nodze bliższej celu i obie ręce są wyprostowane. Teraz zwróćcie uwagę, kiedy jestem skierowany do celu, moje ręce są w pełni wyprostowane. Kij jest w najdalszym punkcie tutaj już ode mnie, on już tu pracuje po łuku i w tym miejscu ja jestem już tutaj uniesiony do góry, klatka piersiowa uniesiona jest tutaj do góry i teraz w tym momencie stąd dopiero tutaj następuje rotacja lewego przedramienia i to pozwoli, że ten kij zatoczy łuk i zakończy w pozycji końcowej. I teraz pozycja końcowa również odgrywa rolę. Dlaczego? Bardzo ważnym elementem w pozycji końcowej jest balans, czyli równowaga, jaką zachowujemy. Jeżeli w pozycji końcowej okazuje się, że my wypadamy z balansu, kończymy w takiej pozycji, kończymy tutaj tak i wypadamy z balansu, to znaczy, że albo za dużo ciała, ciężaru ciała przenieśliśmy, albo za mało i w ostatniej chwili się odepchnęliśmy. Także słuchajcie, pozycja końcowa, pomimo iż jest to pozycja, która niejako nie ma wpływu na sam, samo uderzenie, ale to, w jaki sposób do niej dochodzimy, właśnie podpowiada nam, czy wykonaliśmy jakiś błąd podczas downswingu, czy wykonaliśmy jakiś błąd podczas naszego całego swingu, co spowodowało, że nie jesteśmy w pozycji właśnie tutaj wykończonej, tak, gdzie stoimy tutaj zbalansowani i w tym miejscu ciężar ciała jest na przedniej nodze, możemy tutaj wykonać delikatne takie tupanie, bo waga jest tutaj na lewej nodze zbalansowany, wyprostowany i to pokazuje nam, że właśnie ten ruch był wykonany prawidłowo.
Także na to należy również zwrócić uwagę, jeśli chodzi o właśnie przejście z follow through do e, zakończenia swingu. A poza tym e, w momencie, kiedy wykonacie to follow through i poprowadzicie tego kija w prawidłowy sposób do e, pozycji końcowej, dużo lepiej wyglądacie na zdjęciach. Także to jest e, również element, który jest e, bardzo przyjemny dla oka i, i na pewno, e, słuchajcie, jeżeli gracie w turniejach, nie chcecie kończyć swingu tutaj, chyba że jesteście Jackiem Nicklausem i wygry-, wygry-, wygrywacie e, major, to nie ma problemu, ale jeżeli gracie tutaj ze znajomymi i chcecie wyglądać dobrze, to właśnie tutaj praca nad stabilizacją i balansem, jeśli chodzi o follow through, odgrywa ogromną rolę. Także słuchajcie, zwróćcie uwagę na punkty kluczowe, o które, które tutaj omówiłem, e, i popracujcie nad nimi, tak aby właśnie pozycja końcowa była bardziej zbalansowana. Jeśli ten film Ci się podobał, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i rozsyłaj te filmy do swoich znajomych, tak aby jak największa liczba graczy mogła z nich skorzystać. I zapraszam do oglądania kolejnych filmów. A już w kolejnym odcinku omówię, w jaki sposób kontrolować tempo naszego swingu, aby ten swing był jeszcze bardziej powtarzalny. Zapraszam. Witam, Piotr Zygier z ZygaGolfAcademy. Witam w moim salonie w Świdnicy pod Wrocławiem, gdzie i Ty możesz nauczyć się bardziej powtarzalnego swingu, wyeliminować błędy lub nauczyć się czegoś nowego, trenując pod moim okiem. Jeśli jesteś zainteresowany, proszę o kontakt. Wszystkie dane będą podane w opisie tego filmu. Zapraszam.